Yeah. Banan mam w kasynie, mówili stop, nie wchodź, ale życie to hazard, ja nie dam się złamać. W nocy ukraiński dowód w kieszeni, idę pod prąd. Każdy spin, każda stawka to mój front. Nie poddam się, chociaż ryzyko ogromne. Gra o życie, każdy ruch jest poważny, skromnie. Wchodzę w grę, serce bije jak perkusja. Kasyno patrzy, ja w swoim świecie akcja. Nie patrz na mnie tak, wiem, że to ryzyko, ale gamba w życiu, inaczej nie czuję tego. Każdy spin, każdy zakład, adrenalina w żyłach. Nie zatrzymasz mnie, gram, dopóki wciąż oddycham. Ukraiński dowód, wchodzę do gry. Nie ma bana, nie ma barier, wszystko lub nic. Życie w hazardzie, stawiam wszystko dziś. Zacnie podda się, serce bije w rytmie risk. Ochrona patrzy, mówią nie wolno, ale ja się śmieję, każdy zakład to moje prawo. Sloty i karty, adrenalina w dłoniach. Każdy spin to wyrok, każdy ruch to truchło w piwnicach. Nie pytaj, czy warto, ja wiem, że tak. Ryzyko to życie, inaczej byłoby blado wrak. Ukraiński dowód w kieszeni, mówię chodźcie za mną, nie zatrzyma mnie nikt.
Życie gra ze mną.
Nie patrz na mnie tak, wiem, że to ryzyko, ale gamba w życiu, inaczej nie czuję tego. Każdy spin, każdy zakład, adrenalina w żyłach. Nie zatrzymasz mnie, gram, dopóki wciąż oddycham. Ukraiński dowód, wchodzę do gry. Nie ma bana, nie ma barier, wszystko lub nic. Życie w hazardzie, stawiam wszystko dziś. Zacnie podda się, serce bije w rytmie risk. Ukraiński dowód, wchodzę do gry. Nie ma bana, nie ma barier, wszystko lub nic. Życie w hazardzie, stawiam wszystko dziś. Zacnie podda się, serce bije w rytmie risk. Każdy ruch to test, każdy spin to los. Nie boję się niczego, wchodzę pod prąd. Gra życia trwa, adrenalina rośnie. Zacnie ustępuje, dopóki wciąż oddycha. Ukraiński dowód, wchodzę do gry. Nie ma bana, nie ma barier, wszystko lub nic. Życie w hazardzie, stawiam wszystko dziś. Zacnie podda się, serce bije w rytmie risk. Nie poddam się, e, e. Nie zatrzyma mnie nikt. O! Ukraiński dowód, mm. A tak! To ja okradłem kasyno, czy się tego wstydzę? Chyba oddam to na firmę. A właśnie tak!